Dobra, to pokaż, co dostałaś w tej paczce. Chcesz otworzyć?
Au.
Wow, wow, wow. Co my tutaj mamy? Widzę gumeczki. Jakie fajne. Gumeczki będą zapewne dla mnie, bo ja mam długie włosy. Świetne. To.
To jest to, co można na usta i na twarz chyba.
Bo ja trzymam aparat.
Jako róż. Tak, to jest to.
Pachnie. To jest to na usta i ten róż, tak? Na policzki. Fajny.
Można na usta i na...
To jak będziemy się dzielić tymi kosmetykami? <laughs>
No.
Dobra. Byłaś zdziwiona, jak zobaczyłaś, że przyszło awizo na przesyłkę dla ciebie?
Trochę.
Nie spodziewałaś się, nie?
Tak.
To takie na spóźnione urodziny żeśmy ci razem z Jolą z kanału Moja Rodzinka i ja zrobiliśmy ci taką niespodziankę, dlatego Jolu kochana, bardzo ci dziękujemy. Bardzo, bardzo twoja paczka sprawiła nam ogromną radość.
Dziękuję.
Tutaj mamy błyszczyk, czy to jest pomadka?
Wygląda jak pomadka.
Co, jak kolor? No, super. Kolorek świetny. A tutaj mamy... Tutaj jest rewelacyjna paletka. Na pewno Ci się przyda. Zresztą ja też będę pożyczać. Jak będę potrzebowała jakiegoś cienia, tak jak zawsze. My się zawsze lubimy wymieniać. Kosmetykami pożyczać sobie. Źle mi się trzyma aparat i nagrywa. Tutaj mamy kosmetyczkę. A w kosmetyczce mamy... Aha, tutaj są rozświetlacze. W takim fajnym pudełku. Już tutaj są, no, tutaj są 4 rozświetlacze, świetne. Ten fajny jest ten. Ten na dole. I ten tutaj jasny u góry. Rewelacja. Jolu, bardzo się cieszymy. Na pewno będziemy obie używać. Świetne to jest. Widzę, że błyszczyk super. <laughs> Czy ta pomadka. I tutaj ostatni produkt. To jest taki piękny cień.
Nowe.
Nie dość, że piękny kolor, to jeszcze świetny zapach. Tutaj widzę Jola jeszcze wie, że jesteśmy okropnymi łasuchami. To dorzuciła dwie takie wspaniałe czekolady. I tu jeszcze jedna biała. O, uwielbiam białą czekoladę.
Jest jeszcze był.
Dziękujemy Ci, Jolusiu, bardzo, bardzo mocno, że sprawiałaś nam taką ogromną radość. Tutaj oczywiście jest liścik, ale wiadomo, nie będę czytała. Widać, że Jola mnie bardzo dobrze zna i wie, za jaką czekoladą przepadam, bo to jest ta ze słonym karmelem właśnie. I tutaj biała, którą również uwielbiam. Także Jolusiu, bardzo Ci dziękuję za tą paczuszkę. Podzielimy się z córką kosmetykami. Sprawiałaś nam naprawdę ogromną radość. Dziękuję za fajny liścik, za słodkości, za gumeczki, z których będę oczywiście korzystała, bo przeważnie chodzę w spiętych włosach. Tutaj ta pomadka jest w bardzo pięknym kolorze, już żeśmy tutaj wypróbowały. Wszystkie kosmetyki są wspaniałe, bardzo nam się przydadzą. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Zaglądacie na kanał Joli. Moja rodzinka i ja. Pamiętajcie, wbijajcie do niej, bo to jest naprawdę wspaniała rodzinka, wspaniałe osoby. Bardzo lubię oglądać ten kanał.
I jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie za wszystko dziękuję. Warto brać udział u Joli w rozdaniu, bo naprawdę zawsze są bardzo fajne rzeczy do wygrania. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.